Halo? Co się stało? Słyszysz mnie? Tak, no.
Spokojnie.
Zakładam, że
Nie wiem. Pan mi musi ocenić. Pan mi mu... Ja panu... Wie pan. Pan musi ocenić oddech. Czy ma, czy nie ma, to już...
nie oddycha.
Nie oddycha?
Tak?
Jest pan tego pewien?
No, oddycha. Teraz oddycha.
No to proszę się zdecydować. Oddycha, nie oddycha.
A nie wiem, co oddycha.
A gdzie są rękawiczki?
Oddycha.
A gdzie są rękawiczki? W apteczce. A gdzie jest apteczka najbliższa? Gdzie jest najbliższa apteczka?
No, wiem, na recepcji.
No, na spokojnie. Może pan poprosić, proponuję prosić. No, tu jest taka czarna apteczka, teraz pan, to pan bierze, tak.
Chociaż pan sobie zdjęcie.
Na spokojnie. Zawsze za każdym razem pamiętać o tym, że trzeba włożyć rękawiczki, jest bez cokolwiek, gdziekolwiek. Dostał pan informację, proszę sprawdzić stan osoby, która tam siedzi, bo coś się może z nią dziać. Żeby sprawdzić najlepiej, nie mamy mechanizmu urazu kręgosłupa, zgadza się? To ją albo połóżmy od razu na ziemię, jeżeli jest nieprzytomna, będzie nam wygodniej sprawdzać oddech, niż w takiej pozycji, jaką zastaliśmy.
Zakładam, że nie ma urazu kręgosłupa.
Nie! Proszę mi powiedzieć, czy w tej pozycji mógł nastąpić uraz kręgosłupa? Siedzi na krześle, no i wszystko.
Nie.
I o to chodzi. Tu nie trzeba zakładać, więc ją musimy szybciutko zdjąć. Najprościej, żeby... O, można odchylić głowę. A najprościej osobę taką jak jest zdjąć?
Słyszysz mnie?
Zaraz przed... O właśnie, zróbmy sobie miejsce na spokojnie.
Żeby nie upadła.
Jest nieprzytomna, pan decyduje. Pod ramiona, pod ramiona i powoli zdejmujemy w tym momencie z tego krzesła. Dosłownie. Krzesło nam przeszkadza, bo tak będzie osoba nieprzytomna się zachowywać. Kładziemy i ją kładziemy. Tak, przesuńmy, zróbmy sobie miejsce i co następną czynnością, jaką zrobimy?
Co powinien... No tam nogi nas nie interesują. Musimy co zrobić?
To czy oddycha? Zakładam, że oddycha.
Nie wiem, bo tam jesteśmy, nie byliśmy w stanie. Żeby sprawdzić oddychanie, musimy odchylić głowę, żeby... Dobrze.
Przez 10 sekund.
Proszę mi nie mówić przez ile sekund, pan po prostu ma to zrobić. Nie było 10 sekund. Zróbmy to przez 10 sekund, jest to istotne. Proponuję sobie liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery. Sobie po prostu w myślach liczyć lub na głos. Nie ma znaczenia. Nikt pana z tego nie oceni, czy pan liczy na głos, po cichu, czy pan sobie palcami to robi.
Oddycha.
Nie, ustalamy, nie oddycha.
Nie oddycha.
Nie oddycha. Co robimy następną czynnością? Czy jesteśmy w stanie sami coś teraz zrobić, czy powinniśmy kogoś wezwać?
To znaczy robimy sami.
Co?
Sprawdzamy, czy jest drożna jama ustna.
No to jeżeli, moment, jeżeli nie oddycha, to na pewno nie ma drożnej jamy ustnej. Bo jeżeli byłaby drożna, powietrze by wychodziło.
Tak.
Więc w tym momencie najpierw udrożniamy drogi oddechowe, sprawdzamy, czy coś jest, potem od razu sprawdzamy, czy jest oddech. Jeżeli nie ma oddechu, to w tym momencie, co powinien, tu już sugeruję, że coś się dzieje. Co robimy następną czynnością? Spokojnie. W algorytmie jest coś takiego, że zanim jaką położymy, sprawdzimy, czy jest przytomna, czy nie, krzyczymy halo, pomoc. Jest to po to, żeby zwrócić na siebie uwagę.
No jeżeli
Żebym sam nie musiał robić, a żeby ktoś przyszedł. Sprawdziłem, nikt nie przyszedł, nikt nie zareagował. Nie oddycha. Następną czynnością, którą jeżeli nie oddycha, a wiem, że jeżeli nie oddycha, co będę musiał robić?
sztuczne oddychanie.
Okej, czy jestem w stanie robić jak długo te sztuczne oddychanie?
No, aż przyjedzie pogotowie.
Aż przyjedzie pogotowie. Okej, a żeby przyjechało pogotowie, to co muszę zrobić?
Muszę zawiadomić o pogotowie.
Okej, robimy.
Czyli albo
Nie, niech pan mi nie... Proszę to wykonać.
no to biorę telefon.
Ma pan telefon?
Mam.
Proszę wyjąć.
Nie mam.
No to nie ma pan telefonu. Nie ma radia. Nie, proszę realnie wykonać podzwonienie po pogotowie.
To muszę
No to proszę iść.
do najbliższego telefonu.
Dokolwiek. Albo może pan tej pani poprosić.
Zadzwoń na pogotowie. Tylko i powiedz, że pacjent jest.
Nie, nie. Proponuję. Pan jej mówi, co ma zrobić. No moja...
A ja wracam.
Dobrze, ale co ona ma powiedzieć?
Zaraz będę pogotowie, powiedz, że no tu i tu, w
Konkretnie, proszę jej powiedzieć.
Oszołom, Hetmańska 16 jest pacjent, człowiek, który jest
Ona... Co jest?
No właśnie.
No co? Co pan stwierdził, badając w tej chwili? Co?
Jest nieprzytomny, nie oddycha.
Najważniejsza rzecz. Nie oddycha.
Nie oddycha. I tak przekaż dla pogotowia.
A wiek pacjenta?
Nieważne. Moment, moment, moment. Jeżeli pani kiedykolwiek będzie wzywała w tym momencie pogotowie, nieważne wiek, ważne co się stało. Nie wiem, ale nie oddycha. I dla dyspozytorki będzie informacja. Jest prowadzona reanimacja.
O, już przeszło, tak?
Nie, to leży, to jest ten pacjent.
I teraz.
Nie przesuwamy pacjenta. Tak jak leżał, tak pacjent ma leżeć.
Czyli zawiadomione.
Co robimy? Wróciliśmy, już sprawdzaliśmy drogi oddechowe. To jest ten sam pacjent.
No to przystępujemy do sztucznego oddychania.
Nie, 30 do 2. 30 do 2.
Ale serce bije.
Nie.
Też nie bije.
Nie, już panu mówię. Jeżeli pacjent nie oddycha, serce mu nie bije. Nie ma możliwości, żeby biło serce.
A w danym momencie, w pierwszej chwili, kiedy nie oddycha, jeszcze serce tak jak było.
Powiem panu tak, to może być, już panu mówię, 3-4 sekundy. Jest pan w stanie być w tej chwili?
Nie.
Dosłownie. W momencie, kiedy pan już trafił na tą osobę, to już wiadomo, jeżeli nie oddycha, najważniejsze, nie oddycha prawidłowo, to w tym momencie wezwał pan pogotowie, pogotowie wie, że będzie pan za chwilę robił reanimację, bo nie oddycha. Prawidłowo nie oddycha. I następną czynność, jaką wykonujemy, co jest?
No, wykonujemy 30.
No to proszę nie robić to. Usztywniamy w łokciach. Łokcie mają być sztywne, bo pan się zmęczy. Całymi ustami musimy objąć usta poszkodowanego i bardziej odchylić głowę. O! Dwa wdechy, bokiem ucieka. I 30 uciśnięć. U kobiety będzie pan musiał rozpiąć listonosz, rozebrać ją i to będzie trzeba robić.